Wróciłam po okulary, które zapomniałam u syna, i to, co usłyszałam, zmroziło mi krew w żyłach. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że tych kilka minut zmieni wszystko, co miało nadejść. Nazywam się Ewa Kowalska i mam 68 lat. Tamten poranek zaczął się jak wiele innych. Pojechałam do Piotra w Krakowie z foremką pełną babeczek i nadzieją, że wizyta przebiegnie spokojnie. On zawsze starał się utrzymać naszą bliskość, ale ostatnio nosił na sobie jakiś ciężar, który dostrzega tylko matka. Magdalena, czyli Magda, otworzyła mi drzwi z tym swoim zwykłym, uprzejmym uśmiechem, takim, który zawsze wydaje się trochę wyćwiczony. Piliśmy kawę przy kuchennej wyspie, we troje prowadząc rozmowy o niczym, unikając tego, co ważne. Tłumaczyłam sobie, że to nic, że w każdej rodzinie zdarzają się gorsze okresy, ale ten dystans w oczach Piotra zranił mnie bardziej, niż chciałam przyznać. Wyjechałam szybciej, niż planowałam. Piotr miał telekonferencję, a Magda musiała szykować dzieci na popołudniowe zajęcia. Uściskałam go, podziękowałam jej i odjechałam z poczuciem, że tylko przeszkadzałam, choć byłam tam zaledwie godzinę. W połowie drogi do domu zorientowałam się, że moje okulary do czytania zostały na blacie. Bzdura, łatwo to naprawić. Zawróciłam bez zastanowienia, mówiąc sobie, że to nic wielkiego. Ledwie weszłam na podjazd, a powietrze zmieniło się w sposób, którego do dziś nie potrafię wytłumaczyć. Podeszłam do uchylonego okna w kuchni, gotowa zapukać i poprosić o okulary, nie mając pojęcia, że jedna fraza ze środka rozbiła spokojną ścieżkę, którą szłam do tego dnia. Weszłam na werandę tym samym spokojnym krokiem, z jakim wyszłam godzinę wcześniej, ale atmosfera wydawała się bardziej napięta. Zbierałam się, by krzyknąć i zabrać swoje rzeczy, ale zanim podniosłam rękę, by zapukać, przez szparę wpadł cichy, opanowany głos, nieomylnie należący do Magdy. Wkrótce ten dom będzie nasz, szepnęła. Nie zorientuję się, dopóki nie będzie za późno. Powietrze utknęło mi w gardle. Zamarłam z ręką w pół drogi do ramy okna. Potem odezwał się Piotr, cicho i zmęczony. Nie wiem, Magda, czuję się źle. Ona nam ufa. Magda. Właśnie dlatego to zadziała. Podpisała papiery refinansowe bez czytania. Zawsze buja w obłokach, sam to mówiłeś. Piotr nie odpowiedział od razu, po czym powiedział niemal niesłyszalnie. Nie chciałem, żebyś tego użyła. Magda westchnęła z irytacją. Piotrek, to nie my. Ten kredyt na stary biznes w Wieliczce wciąż trzyma nas pod wodą. Jeśli szybko czegoś nie zrobimy, bank zabierze nam wszystko. To nas ratuje. Wartość jej domu pokryje dług, a ona nawet nie będzie się kłócić. Nigdy się nie kłóci.
Moje palce zacisnęły się na ścianie. Przywarłam do niej niechcący. Głos Piotra złagodniał. Nie zrozumie, jeśli się dowie. Nie dowie się, odparła Magda. Ona nigdy nie zwraca uwagi na szczegóły. Zawsze taka była, zbyt ufna dla własnego dobra. Kiedy nadejdzie czas, historia sama się napisze. Serce waliło mi mocno i nierówno. Zawsze wiedziałam, że Magda za mną nie przepada, ale usłyszeć, jak wykorzystuje mój wiek jako dowód, że jestem już idiotką, ugodziło mnie do żywego. Piotr westchnął długo. A co z dokumentami? Rozmawiałam już z biurem nieruchomości, odpowiedziała. A Sławek przyniósł ostatnie szacunki kredytowe. Gdy tylko pojawi się zawiadomienie o zajęciu komorniczym, wkroczymy z ratunkiem, oferując cenę okazjonalną, może 400 tysięcy złotych, czy trochę więcej, czysto legalnie, skutecznie. Piotr mruknął coś, czego nie dosłyszałam, a Magda ucięła go. Nie wycofuj się teraz, Piotrek, jesteśmy bardzo blisko. Zapadała gęsta, ciężka cisza. Cofnęłam się, zmuszając nogi do ruchu, choć moja głowa wciąż chłonęła każde słowo. Kiedy dotarłam do chodnika, w końcu odetchnęłam powietrzem, które nie wydawało się już moje. Okulary przestały mieć znaczenie. Coś o wiele większego zostało na tym blacie. Wróciłam do samochodu bez okularów, bez pukania, nie dając im szansy zobaczyć mojej twarzy. Ręce drżały mi, gdy otwierałam drzwi, ale kiedy usiadłam, coś we mnie się uspokoiło. Westchnęłam długo i cicho, a na ustach pojawił się maleńki uśmieszek. Nigdy nie mieli się dowiedzieć, że usłyszałam każde słowo. Włączyłam silnik i powoli pojechałam ulicą, pozwalając, by cisza się ustaliła. Dźwięki Krakowa wpadały przez okna, ale mój umysł cofał się do tych drobnych szczegółów, które wcześniej wydawały się nieszkodliwe. Ona nalegała, żeby mi pomagać w przeglądaniu poczty. Kierowała mną, mówiąc, które koperty są ważne, subtelnie kontrolując, co widzę. Zostaw mi nudne rzeczy, mówiła, nie przejmuj się tymi zawiadomieniami. Śmiałam się, myśląc, że jest taka pomocna. Przypomniałam sobie, jak zapytałam Piotra o list z banku, który mówił o refinansowaniu. Odłożył go. Formalności, powiedział. Magda się tym zajmuje. Mamo, nie wtrącaj się. Nie było to chłodne, tylko zmęczone, wyczerpane w sposób, którego wtedy nie potrafiłam odczytać. Przypomniałam sobie dzień, w którym zaproponowałam im pomoc w prowadzeniu księgowości po tym, jak biznes Piotra upadł. Twarz Magdy stężała natychmiast. Lepiej nie mieszaj się w cyfry, powiedziała. Finanse są skomplikowane. Jej ton był lekki, ale wystarczająco stanowczy, by zamknąć mi drzwi. Wtedy nic nie wydawało się niebezpieczne.
Teraz każde wspomnienie stawało się ostre, każda wymówka, każdy wymijający uśmiech, każde popchnięcie, by odsunąć mnie od informacji. Wszystko idealnie pasowało do układanki, o której istnieniu nawet nie wiedziałam. Zatrzymałam się na światłach i ścisnęłam kierownicę. Bolało mnie serce z powodu mojego syna, z powodu mężczyzny, który przybiegał do mnie ze zdrapanymi kolanami i szeptanymi sekretami. Cokolwiek go teraz więziło, nie było proste. Światło zmieniło się na zielone. Jechałam dalej, czując, jak decyzja staje się silniejsza z każdym blokiem. Było więcej do odkrycia, a ja miałam już dość udawania, że niczego nie rozumiem. Poczekałam do następnego dnia, żeby wrócić do Piotra, tym razem bez zapowiedzi. Musiałam zobaczyć jego twarz, usłyszeć jego głos bez Magdy. Otworzył drzwi z zaskoczonym uśmiechem, który nie dotarł do jego oczu. Mamo, wszystko dobrze? Przejeżdżałam obok, powiedziałam, pomyślałam, że wpadnę. Odstąpił na bok. Miał opuszczone ramiona, szczęka była napięta. Przypomniał mi się, kiedy był mały, coś zepsuł i nie wiedział, jak się przyznać. Usiedliśmy przy kuchennym stoliku. Leżały na nim rozrzucone papiery, szacunki kredytowe, niedokończony arkusz kalkulacyjny, liczby skreślone różnymi długopisami. Piotr szybko je zebrał, jakby go parzyły. Masz dużo na głowie, powiedziałam cicho. Po prostu staram się spiąć budżet, odpowiedział. To nic takiego. Nie wygląda na nic takiego. Zaśmiał się nerwowo. Mamo, proszę, nie chcę, żebyś się martwiła. Zawsze się martwię. Nacisnął czoło dłońmi. Projekt w Wieliczce upadł. Dług jest gorszy niż myślałem. Zalegam ze wszystkim. Ze wszystkim zalegam. Ścisnęło mnie w piersi. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Bo Magda powiedziała, że się wystraszysz, wymamrotał. Powiedziała, że w twoim wieku nie powinnaś się stresować pieniędzmi. Utrzymałam spokojny oddech. A ty co myślisz? Nie odpowiedział. Jego oczy unikały moich. Piotrze, powiedziałam łagodnie. Ktoś cię naciska? Powiedział za szybko. To znaczy nikt mnie nie naciska. Po prostu muszę wszystko naprawić. Sam. Przełknął ślinę. Magda uważa, że powinniśmy to wszystko skonsolidować. Ona ma pomysły. Wczoraj słyszałam niektóre jej pomysły, powiedziałam cicho. Podniósł głowę gwałtownie. Co? Wróciłam po okulary. Stracił kolor. To nie była wina, to był strach. Mamo, nie powinnaś! Zaciął się, oddychając nierówno. Nie chcę stracić ciebie, ani domu, ani niczego. Ujęłam jego dłoń na stole. Nie puścił, ale też nie ścisnął. Drżały mu palce.
Piotrze, spójrz na mnie, powiedziałam. Kiedy w końcu to zrobił, niepokój w jego oczach nie był tylko wstydem. Był czymś bardziej podobnym do bycia uwięzionym. Tego popołudnia usiadłam w swojej jadalni i wyjęłam stos nierozpieczętowanych kopert, które ostrożnie odkładałam przez ostatnie miesiące. Mówiłam sobie, że przyjdzie na nie czas. Teraz żałowałam, że nie otworzyłam ich tego samego dnia, gdy przyszły. Pierwsza koperta była z banku. Dotyczyła korekty konta zabezpieczającego, którego nigdy dokładnie nie sprawdziłam. Tym razem liczby nie zgadzały się z niczym, co pamiętałam, bym zatwierdziła. Druga była gorsza. Zawiadomienie o przeglądzie refinansowania sprzed 3 miesięcy. Szepnęłam do siebie. Nigdy się na to nie zgodziłam. Chwyciłam cały stos. Ręce stawały się coraz chłodniejsze z każdą nową kopertą. Kancelaria prawna w centrum Krakowa, firma pożyczkowa, z którą nigdy nie miałam do czynienia, pakiet wyjaśniający nowe warunki kredytu z tytułu ponownej wyceny nieruchomości. Moje nazwisko widniało na każdej stronie. A potem to zobaczyłam. Mój idealnie podrobiony podpis. Tylko ktoś z dostępem do moich osobistych dokumentów mógł to zrobić. Przycisnęłam kciuk do tuszu, podążając za krzywizną liter, kątem linii, lekkim drżeniem na końcu, które wydawało się moje, ale nigdy nie miałam tego papieru w rękach. Poczułam, jak ogarnia mnie gorąco. Najpierw był to strach, ostry i przenikliwy, potem wściekłość powolna i stanowcza, wypełniająca każdą lukę, którą zostawił strach. Wyciągnęłam starszą korespondencję. Listy z zeszłego roku, nawet sprzed 2 jesieni. Niektóre pamiętałam, że otwierałam, inne nie. Wzór stawał się coraz jaśniejszy. Magda pomagała mi bardziej niż myślałam, nalegając na przeglądanie poczty, mówiąc mi, że niektóre zawiadomienia to bzdury, dając mi tylko te dokumenty, które chciała, abym zobaczyła. Sfałszowany podpis spoczywał na stole między moimi dłońmi. Nie mogłam oderwać od niego wzroku. Jeśli zaszli tak daleko, oznaczało to, że przekroczyli granicę na długo przed tym, zanim usłyszałam ten szept za oknem. A to był dopiero początek. Następnego dnia zaniosłam stos papierów do Teresy Nowak. Moja sąsiadka od prawie 15 lat, stanowcza i z trzeźwym umysłem, choć już na emeryturze. Kiedy otworzyła drzwi, jej oczy natychmiast skierowały się na teczkę. Ta mina oznacza kłopoty, powiedziała. Wchodź. Usiadłyśmy przy jej kuchennym stole. Podałam jej dokumenty bez słowa. Przeglądała je powoli, zaciskając usta przy każdej stronie. Ewa, powiedziała w końcu, to nie są błędy. To jest celowe działanie. Żołądek mi się skurczył. Myślałam, że to sobie wyobrażam.
Nie wyobrażasz sobie. Uderzyła w zawiadomienie o refinansowaniu. Nadużycia finansowe wyglądają dokładnie tak. Zaczynają od drobiazgów, zmieniają adres, przechwytują pocztę, przekonują cię, byś pozwoliła im pomóc, a potem wkładają dokumenty na twoje nazwisko, gdy jesteś rozproszona albo zbyt ufasz. Podniosła kartkę z podpisem. To jest kalka podpisu. Widziałam setki takich podczas kryzysu. Tylko kalka. Przełknęłam ślinę. Nigdy niczego takiego nie podpisałam. Wiem. Odłożyła papier i pochyliła się w moją stronę. A widzisz to? Te listy od prawników mają na celu udowodnienie, że jesteś nieuważna. To pierwszy krok, by odebrać ci pełnomocnictwa. Poczułam ciężki chłód za żebrami. Chcą mnie kontrolować? Chcą pieniędzy z twojego domu, poprawiła mnie. Twój dom jest wart ponad 1,5 miliona złotych, może więcej. Jeśli zmuszą cię do zajęcia komorniczego, kupią go za grosze i wyjdą na czysto. Drżał mi oddech. Piotr by mi tego nie zrobił. Głos Teresy złagodniał. Twój syn tonie w długach. Tacy ludzie czasem nie widzą, co się dzieje w ich imieniu. Zakryłam usta dłonią. Prawda uderzyła mnie ciężej, niż się spodziewałam. Teresa oddała mi teczkę. Musisz zacząć się chronić. Dokumentuj wszystko i nie stawiaj im czoła sama. Zaplanuj każdy krok. Skinęłam powoli głową, czując, jak coś we mnie się układa. Spokojna akceptacja drogi, która mnie czeka. Widzenie własnej rodziny jako podejrzanych nie było tym, czego kiedykolwiek chciałam, ale nie miałam zamiaru działać na oślep. Obudziłam się następnego dnia z ciężarem w piersi, ale też z wewnętrzną stanowczością. Teresa dała mi jasność. Teraz potrzebowałam dowodów, niepodważalnych dowodów, których nikt nie mógłby zniekształcić ani usprawiedliwić. Zaczęłam od ksiąg wieczystych. W niespełna godzinę znalazłam to, czego szukałam. Wnioski o zmianę adresu, których nigdy nie składałam, elektroniczne autoryzacje, których nigdy nie udzieliłam i zapytanie o refinansowanie powiązane z numerem mojej nieruchomości. Moje nazwisko widniało na każdym formularzu, ale daty nie zgadzały się z niczym, co pamiętałam. Szepnęłam, to nie byłam ja, i zleciłam wydruk wszystkiego. Następnie moja poczta e-mail. Sprawdziłam foldery, których prawie nigdy nie otwieram. Były tam wiadomości przekazywane na nieznany mi adres, przekierowane wyciągi i e-mail z potwierdzeniem wstępnego spotkania oceniającego zaplanowanego 2 miesiące temu. Podpis brzmiał Magdalena Kowalska w imieniu Ewy Kowalskiej. Przesłałam wszystko do bezpiecznego folderu i kopałam dalej. W południe wściekłość zamieniła się w coś chłodniejszego i jaśniejszego. Chwyciłam mały dyktafon, który pożyczyła mi Teresa i ponownie pojechałam do Piotra. Nie weszłam, zostałam przy bocznych drzwiach na tyle długo, by usłyszeć Magdę rozmawiającą przez telefon. Sprzedaż w trudnej sytuacji, mówiła. Tak, znam rynek, wartość jest. Jeśli przyspieszymy harmonogram, zajęcie komornicze może nastąpić w mniej niż 6 miesięcy.
Pauza. Nie, nie będzie walczyć. Nawet nie wie, co podpisała. Ścisnęłam mocno dyktafon. Odeszłam, zanim mnie zobaczyła. Później przejrzałam dokumenty notarialne, które przyniosłam od Teresy. Podpisy były idealnymi kopiami, zbyt idealnymi. Porównałam je ze starymi dokumentami, odnowieniem prawa jazdy, papierami emerytalnymi. Na fałszywych tusz był gładki, bez skaz, bez tego małego drżenia, które pojawia się u mnie, gdy boli mnie artretyzm. Ktoś mnie skopiował, ktoś, kto miał dostęp. Wyłożyłam wszystko na stole w jadalni. Rejestry katastralne, e-maile, nagrania, kopie notarialne, szacunki kredytowe, rozmowy z biurem nieruchomości, fałszywe podpisy. Stos wyglądał jak mapa zdrady, ale pod zdradą był Piotr, mój syn, uwięziony między miłością a presją, strachem a przetrwaniem. Spojrzałam na dowody, potem na jego zdjęcie na ścianie i poczułam ciężar osadzający się głęboko. W końcu miałam to, czego potrzebowałam. To, jak tego użyję, miało zadecydować, jakie fragmenty mojej rodziny pozostaną nienaruszone. Magda powitała mnie w drzwiach uśmiechem, który był zbyt naciągnięty. Piotr kręcił się z tyłu, z napiętymi ramionami, wzrokiem wbitym w podłogę. Utrzymałam swój uśmiech łagodny, ale stanowczy, nie zdradzając niczego. Dobrze, że przyszłaś, powiedziała Magda, prowadząc mnie do jadalni. Pomyślałam, że mogłybyśmy omówić kilka spraw. Oczywiście, odpowiedziałam. Dyktafon w kieszeni swetra był już włączony. Ledwie skończyłyśmy nakładać posiłek, gdy Magda podsunęła mały stos kartek na stół. To prosty dokument, powiedziała. Usprawnia podejmowanie decyzji w nagłych wypadkach. Położyłam na nim rękę, nie otwierając go. Jakiego rodzaju nagłych wypadków? Ach, wiesz, powiedziała lekko. Sprawy finansowe, sprawy związane z domem. Jeśli coś się stanie, ktoś musi móc działać. Piotr i ja moglibyśmy ci pomóc.
Piotr ciężko przełknął ślinę. Mamo, to tylko środek ostrożności. Magda mu przerwała i prawdę mówiąc oszczędza czas, gdy zacznie się zajęcie komornicze. Jeśli będziemy działać szybko, uratujemy przynajmniej 400 tysięcy złotych wartości. Spojrzałam na nią. Zajęcie komornicze? Zamrugała i zaśmiała się nerwowo. To hipotetyczne, ale obie wiemy, jak szybko wszystko wymyka się spod kontroli, jeśli nie jest dobrze zarządzane. Czułam dyktafon w kieszeni. Spokojnie, powiedziałam. Rozumiem twój plan. Magda przysunęła się bliżej, ściszając głos. Jeśli to podpiszesz, wszystko pójdzie szybciej, czysto, legalnie, bez zamieszania. Noga Piotra podskakiwała pod stołem. Nie mógł na mnie spojrzeć. Spokojnie złożyłam papiery i jej oddałam. Dziękuję za wyjaśnienie. Jej uśmiech zadrżał. Wstałam spokojna i stanowcza, tak samo jak wychodziłam od nich przy kuchennym oknie.
Obiad był pyszny, powiedziałam, już muszę iść. I wyszłam z ich scenariuszem w całości i moim własnym w pełnym biegu. Paweł, mój adwokat, stał obok mnie, gdy Magda i Piotr weszli do jego biura. Piotr wyglądał na zdezorientowanego, wręcz przestraszonego. Magda była zirytowana, jakby to spotkanie było stratą czasu. Po co tu jesteśmy? Zapytała ostro. Spokojnie złożyłam ręce. Ponieważ działy się rzeczy za moimi plecami, a dzisiaj wszystko wyjdzie na jaw. Paweł otworzył teczkę. Zaczniemy od tego, powiedział. Położył na stole mały dyktafon i wcisnął play. Głos Magdy natychmiast wypełnił pokój. Wkrótce ten dom będzie nasz. Nie ma nawet naprawnika. Piotr wyprostował się gwałtownie. Magda, co to jest? Zesztywniała. To jest wyrwane z kontekstu. Paweł kontynuował. A oto nagranie z kolacji w zeszłym tygodniu. Kolejny przycisk. Jej głos znów mówiący o harmonogramach zajęcia komorniczego, wartości, strategiach presji. Oczy Piotra rozszerzyły się. Mówiłaś mi, że to wszystko jest hipotetyczne. Mówiłaś, że mama potrzebuje pomocy. Magda spojrzała na mnie z nienawiścią. Nie miałaś prawa nas nagrywać. Ty nie miałaś prawa planować zabrania mi mojego domu, odpowiedziałam spokojnie. Paweł podłożył kolejne papiery. Oto sfałszowane akty notarialne. Oto zapytania, które wysłałaś do biura nieruchomości specjalizującego się w pośpiesznych sprzedażach. A oto rejestry katastralne, w których próbowaliście zmienić adresy bez zgody Ewy. Oddech Piotra stał się urywany. Magda, powiedz mi, że nie zrobiłaś tego wszystkiego, odparła. Ktoś musiał myśleć o naszej przyszłości. Twoja matka ma wartościowy dom i żaden plan finansowy. To było praktyczne, Piotrek. Konieczne. Powoli pokręcił głową. Oszukałaś mnie. Chronię nas. Paweł przerwał. Przesadziłaś, a teraz są konsekwencje. Magda gwałtownie wstała. Jest manipulowana, Piotrek. To polowanie na czarownicę. Nie, powiedział cicho. Ty je zaczęłaś. Po raz pierwszy zawahała się. Jej pewność siebie uciekała. Westchnęłam. Nie z triumfem, ale z ciężarem prawdy, która została ujawniona. Paweł zamknął teczkę. Następnym krokiem jest decyzja, jak daleko to pociągniemy drogą prawną. Piotr spojrzał na mnie załamany. Mamo, co teraz? I tak sprawiedliwość przestała być teorią, a stała się czymś bardzo osobistym. Paweł działał szybko. W ciągu 48 godzin wszczęto formalne śledztwo w sprawie oszustwa i wydano tymczasowy nakaz zbliżania się, który trzymał Magdę z dala od mojego domu i moich kont. Cisza, która nastąpiła później, była pierwszym prawdziwym oddechem, jaki wzięłam od miesięcy. Piotr przyszedł sam. Stanął na moim podjeździe z drżącymi rękami.
Mamo, tak mi przykro, powiedział. Powinienem był zauważyć. Jutro zaczynam terapię. Chcę naprawić to, co ona mi zrobiła i to, na co pozwoliłem jej zrobić tobie. Delikatnie dotknęłam jego ramienia. Uzdrowienie wymaga czasu. Zacznij od siebie. Razem podpisaliśmy ostateczne dokumenty, które prawnie zabezpieczyły mój dom i usunęły wszelki dostęp, jaki Magda stworzyła. Kiedy się pożegnał, powoli przeszłam każdy pokój, czując, jak pokój osiada jako coś, na co się zasłużyło, a nie co się dostało w prezencie. Tego wieczoru zrobiłam sobie herbatę, otworzyłam okna i pozwoliłam, by mój dom znów odetchnął. Jeśli chcesz więcej historii, które trzymają w napięciu i odsłaniają rodzinne tajemnice, nie zapomnij dać łapki w górę, skomentować i zasubskrybować Dziennik Emocji.